Witam Państwa serdecznie i zapraszam na wiadomości z powiatu radomskiego. W dzisiejszym programie będzie nowa droga. Szkoły wolne od hejtu. Bezpieczną drogą do szkoły. Najlepsze smaki powiatu. Pamięci Żwirki i Wigury. Dożynkowe święto. Umowa podpisana, a wykonawca zaczyna pierwsze prace. Mowa o rozbudowie drogi powiatowej Parznice-Skaryszew. Obok powstanie ścieżka pieszo-rowerowa. W ten sposób mieszkańcy gmin Skaryszew i Kowala zyskają bezpieczny szlak komunikacyjny. Ścieżka o długości prawie 5,5 km powstanie w ramach projektu unijnego. Dodatkowo zostanie rozbudowana droga Parznice-Skaryszew na odcinku od ronda w Gębarzowie przez miejscowość Magierów do skrzyżowania z ulicą Partyzantów w Skaryszewie. Powiat wyłożył na ten cel ponad 17 milionów złotych z własnego budżetu. Dofinansowanie unijne zostało przyznane tylko do budowy ścieżki. Ostatecznie jest to niewiele ponad 4 miliony złotych. Całość będzie kosztować prawie 21,5 miliona złotych.
Cieszę się bardzo, że jesteśmy tu dziś wspólnie z radnymi z gminy Skaryszew i z panem starostą, z radnymi powiatu radomskiego, że wszyscy jesteśmy zgodni co do tej inwestycji, choć finansowanie tutaj gminy jest na tym etapie jeszcze zerowe, bym powiedział, z tego co mam informację, to mam nadzieję, że w przyszłości, bo takie deklaracje padły na posiedzeniach Rady Gminy i deklaracja też była z pani burmistrz Justyny, więc myślę, że te pieniążki w jakiejś tam części dostaniemy, choć no nie są satysfakcjonujące, bo 35% to kwota tam około 6 milionów złotych, a Rada podjęła decyzję i uchwałę na tą okoliczność na 1 750 000.
Nowa droga ma mieć wzmocnioną konstrukcję nawierzchni i 6-metrową jezdnię wraz z 3-metrową ścieżką pieszo-rowerową. Jezdnia zyska też odpowiednie odwodnienie, lepszą geometrię łuków, a także oznakowanie poziome i pionowe. Powstaną również dwa nowe mosty.
Pani burmistrz co prawda powiedziała, że nie ma najmniejszego problemu, mam nadzieję, że nie będzie, z przekazaniem tej działki czy tej ziemi, którą chcemy wykorzystać pod rozbudowę drogi, bo na razie takiej decyzji no, całej Rady Gminy Skaryszew, bo ostatecznie to Rada podejmie uchwałę, ale inicjatywę i wnioskodawcą powinna być pani burmistrz, jeśli chodzi o zrzeczenie się, można powiedzieć, środków finansowych.
Trakt dla rowerzystów zostanie połączony z budową etapami ścieżką rowerową wzdłuż drogi powiatowej Radom-Gębarzów-Polany oraz wykonaną w 2023 roku ścieżką pieszo-rowerową wzdłuż ulicy Krótkiej w Skaryszewie, tworząc pętlę rowerową między Radomiem a Skaryszewem, gdzie istnieje już ścieżka wzdłuż drogi krajowej nr 9.
Ja pamiętam, jak już dwadzieścia kilka lat temu pierwsza budowa była tej drogi, jeszcze jako mały chłopiec, to był duży skok cywilizacyjny, tak trzeba powiedzieć. Myślę, że teraz będzie tak samo. Jesteśmy bardzo wdzięczni z tego powodu włodarzom, Radzie Powiatu Radomskiego, że za tymi zmianami, z inwestycjami jak najbardziej nadążacie i wręcz pobudzacie. Także bardzo dziękuję.
Wykonawcą inwestycji będzie spółka Fart z Kielc. Jej pracownicy powinni rozpocząć pierwsze prace już wkrótce. Planowany termin ich zakończenia to październik 2026 roku. Hejt w internecie to realne zagrożenie. Właśnie dlatego Powiat Radomski ruszył z kampanią Hate Off. Wraz ze specjalistami odwiedzamy szkoły w gminach naszego powiatu. Wydział Zdrowia i Spraw Społecznych Radomskiego Starostwa współpracuje z Policją, Strażą Pożarną i przedstawicielami Klubu Sportowego Pobdżym. Specjaliści opowiadają młodzieży o mechanizmach przemocy internetowej, konsekwencjach i sposobach odreagowania trudnych sytuacji.
Hejtow to nowa kampania, kampania społeczna. Odwiedzamy tym razem szkoły podstawowe klasy 7 i 8. Naszym zadaniem jest edukowanie szczególnie młodego pokolenia, chronienie ich przed wszystkimi niebezpieczeństwami, a jednym z takich podstawowych w dzisiejszych czasach niebezpieczeństw jest hejt. Przypominamy, że jesteśmy pięknie różni i należy to cenić i doceniać ludzi, którzy czynią dobro, a wskazywać te przypadki, które są nieprawidłowe społeczne, eliminować je, uczyć, edukować, tłumaczyć, że to są przestępstwa, które mogą rzutować na dalsze życie naszej młodzieży. I dlatego jesteśmy.
Policjanci przypominali o odpowiedzialności prawnej za cyberprzemoc i o możliwościach dokumentowania materiałów jako dowodów. Młodzież zobaczyła też film pokazujący, jak hejt wpływa na psychikę, zwłaszcza ich rówieśników, oraz jak osoby pokrzywdzone reagują na przemoc w sieci.
Bardzo byśmy chcieli pozdrowić naszą klasę i ogólnie całą szkołę, dyrekcję, nasze wspaniałe grono pedagogiczne i bardzo dziękujemy za to spotkanie. Mam nadzieję, że uczniowie, którzy uczestniczyli w tym, dało im to bardzo dużo do myślenia i co?
No i było super.
Dziękujemy.
Kampania potrwa do 29 października i odwiedzi szkoły we wszystkich 13 gminach powiatu. Jej celem jest nie tylko edukacja, lecz także wypracowanie u młodzieży empatii, odpowiedzialności i umiejętności ochrony siebie i innych w przestrzeni internetowej. 1730 metrów to długość nowego odcinka drogi powiatowej w Bardzicach. Jest to kolejna część dużej inwestycji, którą od dłuższego czasu realizuje powiat radomski. W otwarciu drogi brali udział mieszkańcy wsi Bardzice i uczniowie klasy siódmej miejscowej szkoły podstawowej. To właśnie oni byli najbardziej zadowoleni, bo teraz będą mogli bezpiecznie jeździć na rowerach czy hulajnogach po ścieżce rowerowej wzdłuż drogi.
No, droga mi się bardzo podoba, ponieważ jest zdecydowanie bezpieczniej niż było. Jest no, zdecydowanie szersza, jest więcej miejsca.
Warto dodać, że droga powstała w ramach dofinansowania z programu Inwestycji Strategicznych Polski Ład. Jej wykonawcą było przedsiębiorstwo robót inżynieryjnych Fart z Kielc. Koszt prac to ponad 9,2 miliona złotych, ale władze powiatu pozyskały na ten cel aż 8,3 miliona złotych.
Mamy pomysł i w zasadzie decyzję i już realizujemy, finiszujemy, można powiedzieć, jeśli chodzi o drogę Radom-Gębarzów-Polany. To odcinek przy kościele w Bardzicach, przy szkole. Nie przesadzę, jeśli powiem, że to miejsce wygląda zupełnie inaczej niż jeszcze 2 lata temu, bo to zadanie realizowaliśmy w cyklu dwuletnim. Te kolejne plany już są realizowane, szanowni państwo, bo już przeze mnie wspomniana dwukrotnie firma FART stanęła do przetargu i wygrała odcinek ten, który kończy się tuż za miejscowością Bardzice, aż do gminy Wierzbica. Tam jest blisko 6 km drogi. To jest duże zadanie. Zadanie, na które pozyskaliśmy środki 25 milionów złotych ze środków europejskich.
Na tym nie koniec, bo już podpisano umowę na realizację trzeciego odcinka o długości 5,5 km. Trzeba zaznaczyć, że będzie to droga, która przebiega przez trzy gminy: Kowala, Skaryszew, Wierzbica. Samorządy lokalne również dołożyły się do kosztów jej budowy.
To jest rzeczywiście i dosłownie w przenośni inwestycja w przyszłość, bo nawet tutaj ta nasza przyszłość, która za nami stoi, to przecież tak naprawdę dla tych pokoleń i dla tych, którzy przyjdą po nas, to wszystko dzisiaj się wydarza i jeszcze, tak jak wspomniał pan starosta, będzie się działo dalej.
Szacunkowa wartość całego projektu to ponad 31 milionów złotych. Powiat otrzymał na ten cel dofinansowanie z Unii Europejskiej w wysokości 25 milionów. Termin zakończenia wszystkich prac to początek sierpnia 2026 roku. W Kowali uczczono pamięć najbardziej znanych polskich lotników – Żwirki i Wigury. Uroczystość została połączona z warsztatami edukacyjnymi z lotniczymi akcentami.
11 listopada 1932 roku w Kowali odsłonięto niewielki pomnik, którego budowa trwała zaledwie kilka tygodni. Powstał z inicjatywy i potrzeby serca okolicznych mieszkańców dla zachowania pamięci oraz wyrażenia smutku po niedawnej śmierci dwóch bohaterów przestworzy, porucznika Franciszka Żwirki oraz inżyniera Stanisława Wigury. Obaj lotnicy rozbili się samolotem RWD-6 w wyniku burzy 11 września 1932 roku w okolicach Cierlicka na Śląsku Cieszyńskim. W 93. rocznicę katastrofy Szkoła w Kowali oraz Powiatowy Instytut Kultury przypomnieli o bohaterach podczas wydarzenia Kowala Challenge. To nawiązanie do nazwy międzynarodowych zawodów lotniczych, w których triumfowali obaj polscy piloci. PIK we współpracy z Muzeum Sił Powietrznych w Dęblinie zorganizował podniebną szkołę, czyli pokazy gier, warsztatów i innych atrakcji. Był wyświetlany film Żwirko i Wigura 15 dni chwały. Można było też zobaczyć wyposażenie lotnicze, jak kombinezony czy hełmy oraz prawdziwą kabinę legendarnego polskiego samolotu odrzutowego Iskra. Najmłodsi mogli między innymi kolorować przeróżne samoloty bądź uczestniczyli w warsztatach plastycznych z Anną Szary. Niezwykle interesujące gry i zabawy ruchowe były dziełem fotoanim, animacje i atrakcje dla dzieci. Chętnie odwiedzane było również stoisko Gminnej Biblioteki Publicznej w Kowali, która specjalnie na to wydarzenie przygotowała zestaw ciekawych książek lotniczych. Trochę starsi zapoznali się z zasadami pierwszej pomocy. O tym, jak należy prawidłowo postępować w przypadku zagrożenia życia lub zdrowia, mówiła Lidia Wierzbicka, ZHR HOPR Staropolska. Na zakończenie złożono kwiaty pod pomnikiem Żwirki i Wigury w centrum Kowali. Krótką modlitwę za tragicznie zmarłych lotników, także za podpułkownika Macieja Slaba-Krakowiana, znanego polskiego pilota wojskowego, który zginął podczas treningu przed Airshow, odmówił ksiądz Piotr Borciuch, proboszcz parafii w Kowali. Asystę honorową zapewnili kadeci klas mundurowych Powiatowego Zespołu Szkół Ponadpodstawowych imieniem Stanisława Staszica w Iłży. Powiatowe i gminne święto plonów odbyło się w Jedlni w gminie Pionki. Barwne wieńce, obrzędy i koncerty muzycznych gwiazd przyciągnęły tłumy mieszkańców. I to mimo padającego deszczu. Dożynki rozpoczęły się mszą świętą w kościele parafialnym w Jedlni, podczas której ksiądz proboszcz Janusz Smerda poświęcił wszystkie wieńce dożynkowe. Starostami tegorocznych dożynek byli Monika i Zbigniew Sotowie, którzy gospodarują na 60 hektarach w miejscowości Zadobrze. Potem liczny i barwny korowód przeszedł z kościoła na pobliski stadion.
Wszystkich przywitali gospodarze uroczystości, starosta Waldemar Trelka oraz wójt Katarzyna Konopska. Jury konkursowe pod przewodnictwem regionalisty Adolfa Krzemińskiego miało ogromny problem, aby wybrać jeden wieniec spośród 12. Nagrodę główną otrzymało Koło Gospodyń Wiejskich Ludwinianki z gminy Kowala. Drugie miejsce przyznano gospodarzom z Jedlni, gminie Pionki, zaś trzecia lokata przypadła Gozdowiankom z gminy Gózd. Medal zasłużony dla rolnictwa otrzymał Stefan Błazik, który od ponad 60 lat związany jest z rolnictwem. Od najmłodszych lat pracował w gospodarstwie rodziców, które z czasem przejął i z wielką pasją rozwijał. Przyznane zostały również medale 25-lecia powiatu radomskiego. Otrzymali je Beata Szewczyk, restauracja Castello, Zbigniew i Emil Jurek, Budmax Centrum Budowlane, Stefan Grzywacz, Zakłady Drzewne Zadobrzu, Wojciech Michałowski, spółka Petrojet, Anna i Marek Baran, firma Marcbud z Zalesia, Jadwiga Warchoł, Ośrodek Zacisze w Jedlni, Koło Gospodyń Wiejskich w Augustowie, Gminny Klub Sportowy Królewscy Jedlnia, Gminny Klub Sportowy Legion Suskowola. Po południu rozpadał się deszcz, ale nikogo to nie odstraszyło. Parasole i namioty pomogły. Na małej scenie śledziliśmy występy zespołów ludowych. Zaśpiewały Gozdowianki, zespół Kontrast, Półbożanki czy też kapela z Jasieńca Iłżeckiego Górnego. Gromkie brawa otrzymały też inne zespoły z Życzkowa, Czerwona Jarzębina z gminy Jedlińsk, Skaryszewiacy czy też Rezonans z gminy Pionki. Na scenie głównej świetne występy znanych muzyków sprawiły, że o deszczu można było zapomnieć. Kordian Cieślik, wokalista z gór, wraz z zespołem rozgrzał publikę. Formacji Piękni i Młodzi z Magdaleną Narożną nikomu nie trzeba było przedstawiać. Widać było, że wielu mieszkańców przyjechało właśnie na ten występ, bo kilka.
Chociaż ranisz nieraz, krople płyną z twych powiek, jedno wiem. Świetnie! Mimo wszystkich twych wad, ja nie pozwolę ci odejść, chcę, byś wiedział, że kocham się w tobie. Chociaż ranisz nieraz, krople płyną z mych powiek, jedno wiem. Cudownie!
Na koniec w gwiazdorskim składzie wystąpił zespół Kombi. Grzegorz Skawiński i Waldemar Tkaczyk udowodnili, że potrafią zrobić niesamowite show.
W folwarku Bancer w Modrzejowicach odbył się finał konkursu kulinarnego Smaki Powiatu. Finałowe potrawy z różnych zakątków powiatu były wyśmienite. Która z nich była najsmaczniejsza? Zobaczmy! Wydarzenie przygotowane przez Powiatowy Instytut Kultury promuje lokalne tradycje kulinarne i integruje mieszkańców. W tegorocznej edycji obowiązkowym składnikiem potraw był miód. W finale wzięły udział trzy koła gospodyń wiejskich z gmin Pionki, Iłża i Zakrzew. Przygotowały one potrawy wybrane wcześniej jako najlepsze w finałach rejonowych. Panie z Gulinka przyrządziły pieczeń z karczków w glazurze miodowo-chrzanowej z ziemniakami z ogniska i kapustą kiszoną. Z kolei młynareczki z Jaroszek zaproponowały do degustacji karkówkę królewską z puszczy z miodem i rozmarynem.
Wszystkie potrawy, jestem o tym przekonany, są wspaniałe, są smaczne, są wyjątkowe, bo myślę, w posiłku najważniejsze jest towarzystwo, spotkanie z drugim człowiekiem, a jeśli do tego jeszcze jest smak niepowtarzalny, a jestem przekonany, że z waszych rąk, z waszych serc to wszystko płynie.
W jury zasiedli m.in. przewodniczący Rady Powiatu Zdzisław Mroczkowski oraz finalista MasterChef Michał Fabiszewski, który zaprezentował również swoje umiejętności podczas pokazu kulinarnego. Przygotował black pudding, czyli kaszankę, w której kaszę zastąpiły ziarna słonecznika, podaną na słonym krakersie wraz z kiszonym jabłkiem i gorzką czekoladą.
Jak zawsze w takim konkursie, gdzie biorą udział koła gospodyń wiejskich, wybór nie jest łatwy. To już jest finał. Jeśli finał, no to wiadomo, że są tutaj najlepsi z najlepszych. Poziom bardzo wyrównany, dania niesamowicie kreatywne, oryginalne, smaczne. Nie było łatwo wybrać zwycięzców, ale się udało.
Największe uznanie zdobył ostatecznie gulasz miodowy wujka Józefa Myszki, przygotowany przez koło gospodyń wiejskich z Błazin Górnych. Zwycięzcy otrzymali bon o wartości 1000 zł, który wręczył starosta radomski Waldemar Trelka. A my już teraz zapraszamy do trzeciej edycji konkursu Smaki Powiatu. To wszystko w dzisiejszym programie. Zapraszam na kolejne wiadomości z powiatu radomskiego.